No, witam wszystkich. Kurde, to może być... Patrzcie, to chyba są jakieś... Bez lipy, ale chyba jakieś... To mogą być, proszę Państwa, srebra. Przecież nie mogę, nie mogę tego kartonu, jak to się mówi, ogarnąć. To pewnie jest totalna pustka. Okej, odpada. Patrzcie, płyty D V D R W. Ciekawe. Kiedyś to można by się za nie pobić, a teraz... Hmm. Ciekawe, po co to komu, nie? Wziąłbym to, ale powiem wam, patrzcie. cztery przecinek siedem gigabajtów, sto dwadzieścia minut. Mm. Kiedyś to wiele nam mówiło, a teraz... Co to to za muszla jest jakiś? Nie wiem, co to za badziewie, proszę Państwa, zamykamy. Kurczę, mać. Się coś tu, ulala, zblokowało, proszę Państwa. Kurde, pani Halino, niech pani mi tu pomoże, bo to widzę, że... Kurde, ktoś tu się, powiem wam, patrzcie. Przede mną rozwarszawił. Miedziane jakieś tutaj rękodzieło. Chrystusie Pański. Chyba ja tu nie jestem sam. Może ktoś się tutaj delikatnie, jak to się mówi, spakował, a my go po prostu rachciach ograbimy. Ale chyba to się nie stanie tym razem. A to co tu tutaj ktoś sobie naszykował? Ludzie jedyny, powiem wam, że... Nie no, totalnie nie jestem świadom, co to w ogóle jest za maszyna. Kurde, o co tu biega? Wezmę to, odłożę na moment. No, nie ogarniam tematu. Się mówi, wiecie, trochę techniki, człowiek się gubi. To jest jakby temperatura tu nawet. Nie wiem. Jak ktoś wie, to niech się wypowie.
Kurczę, tu trzeba się zagłębić. Ale no niestety trzeba tutaj troszeczkę wysprzątać, jak to się nie mówi. O, kurczę, tu były fajne skorupy. Pewnie są na dnie. No i będą, bo ja nie będę tam nurkował na pewno. Co my tu mamy? Patrzcie. Kurczę, to może być drogie. Odkładamy, proszę Państwa. Tam mi się wydawało jakiś... Ktoś zostawił rajstopy. Ulala, co żeśmy wyciągnęli? Ale to ciężkie. Kurde, patrzcie, jeszcze tutaj... Nie wiem, co to jest na baterię i taki ciężki. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Tutaj patrzcie. Jeremy, Jeremy o gotowaniu książka. Kurde, no wzięli ją po prostu. Słuchajcie, no to jest po prostu... No to jest kpina, co tu ja się widzę. Widzę, co tu się zaczyna dziać. No nie wygląda. Do cholery jasne. Ja cię, o, żem to dopiero temat, powiem wam, ogarnął. No nie podoba mi się, wiecie, no. Widzę, że tutaj, kurczę, poza mną ktoś zaczął tu buszować. I to nie jest taka osoba, wiecie, co ja, tak jak ja, że tu jest, kurczę, wszystko ładnie wysprzątane. Tylko po prostu tu się chyba do towaru dorwały jakieś lumpy. No. Słuchajcie, patrzcie, tu jakieś kosze. A to co, to jakaś to jest? Nie mam pojęcia. Zamyka. Ula la, ale poszło jak gdyby. A co to tam jest? Jakaś taka... Jakaś karimata, powiem wam. No nie podoba mi się naprawdę na tym śmietniku. Kurczę, przestanie mi się... Patrzcie. O, to może być drogie. Ludzie, patrzcie, jakie ten... Co to w ogóle jest? Najlepsze właśnie zawsze, wiecie, człowiek znajdzie taką książkę i zaraz ją pewnie pierdyknę dalej, ale to mogą być... Taka księga, to wiecie, to może być jakieś królowej zapiski tam. No wiecie, o co chodzi, co ja wam będę tłumaczył.
Albo to. <gasps> Patrzcie, jakiś ziomek z podpisem tutaj jest. Co on ma za puchar? Co to w ogóle za lump jest? Ja cię kręcę. Pff, nie mam pojęcia, nie znam człowieka. Odkładam do tych, wiecie, dóbr luksusowych. Kurde, no nie jest cudowne. O, kurde. Myślałem, że chociaż jakieś ciastka coś się pożywi. Chryste. Co to jest w ogóle masz za maszyna w ogóle, nie wiem. Zamykana z temperaturką. Tutaj się robi grubo. W życiu nie wiem, co to jest. Uff, co by tu zawinąć z tego tego. Uuu, patrz, jakie mi tutaj zrobili te gesy. Tu nie ma nic, tam nie ma nic. Już wezmę te płyty, ale totalnie nie wiem po co mi. Bo one są nowe, nie? Wiadomo. Są nowe, ale jak ktoś jest chętny, to piszcie, piszcie do mnie. Oddam je. Dobra, ja mi się wydaje, że dziś, dzisiaj tu nic po mnie. Te srebra trzeba zawinąć. Tu jakieś zamki. Tu jakieś laki badziewia. To jest w ogóle niepotwierane. Tu są takie badziewia, że chyba nawet ludzie tego, szczerze mówiąc, nie chcą, wiecie, otwierać, bo to nie ma, nie ma najmniejszego sensu. No, tutaj proszę. Nie no, wyrzucili obudowę, ale gdzie jest telefon, ja się pytam, no słabo. Co to w ogóle jest? Dobra, ja zawijam, trzymajcie się. Lecimy do następnej miejscówki, a jeżeli nie polecimy, no to miłego dnia albo dobrej nocki. Trzymajcie się, hej. Nie wiem, tu jakaś zabawka. To chyba jest jakaś, wiecie, zjeżdżalnia dla tych unikornów czy coś tam. O, a tu fajna jest ta. Jak to się nazywa? Jak ona się nazywa? Kurczę. Nie mata, plandeka. Kurde, zapomniałem. Ale patrzcie, no zacna. Jeszcze z takim opakowaniem. Nie wiem, może ją zawinął. Nie wiem, wiecie co, tego to nie zawijam, bo to jest chyba niekompletne. Wydaje mi się, że tu coś powinno być jeszcze. Może się mylę? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Dobra. Spokojnej nocy życzę. Ja się tutaj dzisiaj coś nie obłowiłem. Ale jak to zawsze mówię, nie codziennie są święta, nie?
I zawsze można coś takiego, wiecie, się nie wydaje, a się trafi, nie? No to trzymajcie się. Kurczę, nie wiem jak ten, ten. Zawsze mnie wkurzają, powiem wam, te obrazy takie, patrzcie. Bo tu jest jakaś, ktoś to, jakiś podpisik, tu jakiś ten. No kurde, no zawinę, bo to może być drogie. Dajcie znaka, jak macie pojęcie na temat takiej sztuki. No hej.